Co czeka Polskę w roku 2029? Wizja, jak i rozkład tarota wykonany 2 maja 2022 roku. Pewne ograniczenia w Polsce zostaną kompletnie zniesione. Związane będą z pewnymi przepisami, podatkami, prawem pracy. Kolejna wizja. W roku 2029 uruchomiony zostanie pewien węzeł transportu, tak jak centralny port lotniczy bądź coś związanego z modernizacją połączeń kolejowych. Ja tutaj widziałem coś w rodzaju, może tak być w roku 2029, że ta modernizacja połączeń kolejowych, chodzi o szybsze połączenia, chodzi o nowe pociągi. Ujrzałem też w stosunku do tego, bo to było to akurat, ta wizja była nie do końca doprecyzowana, na pewno w 2029 będzie coś z przyspieszeniem transportu, ze skróceniem transportu, z komunikacją. Widziałem również możliwość wielkiej inwestycji, takie jak coś nad wodą lub pod wodą. Chodziło będzie o węzeł podróżowania, to na pewno. Może most łączący dwa kraje. To było tyle na ten temat. Kolejna wizja, kolejny wgląd. To powodzie, trąby powietrzne, ale to łączy się właśnie bardzo mocno z wodą. Te trąby powietrzne, one się łączą bardzo mocno z wodą. Silne wiatry. I do tego jeszcze doszło ochrona jakiegoś dziedzictwa kulturowego, tak jakby przed wodą, nie wiem, przed powodzią. <clears throat> Kolejna wizja, kolejny obraz to gospodarczo nasz kraj rozwijał będzie się fantastycznie. Polska zmieni się w roku 2029 nie do poznania. Początek 2029 niesie zapowiedź inwestycji, jakie przyspieszą rozwój naszego kraju na tle Europy. Kolejne, co ujrzałem, to kulturowo nasz kraj będzie wymieszany, będziemy wymieszani.
Ludzie z Bliskiego Wschodu oraz ze Wschodu staną się częścią naszego społeczeństwa. Kolejne, okres wiosenno-letni 2029 stanie się ważny dla dyplomatycznych sukcesów na arenie międzynarodowej. Kolejna wizja. Złapana oraz osądzona osoba za zbrodnie z przeszłości wpadnie. Zapadnie wyrok oraz proces sądowy, który będzie medialnie nagłośniony. Przypomina to znaczy w stosunku do tej sprawy, do tej osoby, która zostanie pociągnięta do odpowiedzialności karnej, poprzedzi odkrycie czyichś kości. Czyichś kości, rozumieć, że to będzie chodziło o ciało, tak, ale już w stanie rozkładu, że to będą same kości. W pobliżu jakiegoś osiedla domków jednorodzinnych. Bardziej tutaj nie analizowałem, nie wchodziłem w ten obszar, kim jest ta osoba i tak dalej. Na pewno będzie to związane z jakąś sprawą z odległej przeszłości, że ten morderca, czy rozumieć mordercy, tak, osoby odpowiedzialne, chociaż głównie widziałem jedną, zostanie schwytana, zostanie złapana i pociągnięta do odpowiedzialności. Kolejne, co widziałem, to zmiany w prawie karnym. One również tutaj silnie były widoczne na rok 2029. Na pewno prawo zajmie się również pewnym księdzem, mimo sprzeciwu Watykanu. Tu widziałem jakby, że chodziło będzie o jakieś tarcia na linii Polska, Stolica Apostolska w związku z pewnym księdzem. To takie też głośne sprawy. Tutaj widzicie, wcześniej ktoś zostanie po latach złapany, później osądzony również będzie jakiś ksiądz. To na pewno to będzie duchowny, który trafi do więzienia za kraty. Żaden status ochronny go tu już nie będzie obowiązywał, ponieważ prawo w Polsce w tym kontekście zmieni się i to bardzo. Co dalej? Polska wyśle na Bliski Wschód. Na Bliski Wschód. I tu należy rozumieć Bliski Wschód w sensie takim jak Izrael, Iran, Libia, Afryka, te kraje, Dubaj. Polska wyśle na Bliski Wschód, na granicę z jakimś krajem swoje siły. To będą siły wojskowe, militarne. Odegramy tam bardzo ważną rolę. Bardzo ważną rolę, ale to przypominało rolę w ramach ONZ, coś w tym rodzaju, że będziemy chronić jakąś granicę. Kolejna wizja to sojusz z krajem arabskim, negocjacje. Widzę, że bardziej będą, w ogóle cały świat będzie liczył się o wiele bardziej z Polską w tym 2029 roku. Dziwne jest coś, czego na przykład tutaj akurat nie rozumiałem i to mi weszło w ten obraz. Wyglądało to jak wybór nowego papieża. Nie rozumiem, dlaczego akurat to się ukazało w tym miejscu, gdy zaglądałem na Polskę, tak? To zaglądam na rok 2029. Wybór nowego papieża lub głowy Kościoła Polskiego, kardynała, który będzie dobry, tak czy owak. Na pewno, jeśli to będzie nowy papież, no to on tutaj dokona definitywnie dużo większych porządków. Tu nie będzie zamiatania takiego pod dywan, choć jak zaznaczyłem, kwestia pedofilii w kościele, ścigania księży odpowiedzialnych za te przestępstwa, bo inaczej tego nazwać nie można, no to będą jakieś tarcia, tak, z Watykanem. Co dalej? Dalej to pod koniec maja 2029 pożary. Będą wybuchać pożary, susza. Już od maja przez najbliższe 2-2,5 miesiąca w maju 2029 roku będzie sieć zniszczenie. Pożary naprawdę będą duże. Tutaj bardziej, jeśli ktoś by był zainteresowany, o którą część Polski chodzi, tak? No to bazując na kartach Tarota, to bardziej był kierunek południowy, Polska południowa, cała część południowa. Już nie chodzi o Polskę południowo-zachodnią czy południowo-wschodnią, tylko Przeciąć możecie linią w pół, że to jest część południowa, na pewno w dół. Tam będzie dochodziło do największej ilości pożarów na przykład, które od bardzo dawna nie były notowane, odnotowywane. Dalej, co dalej? Polska pomoże też odbudować, ujrzałem, zniszczenia wojenne lub wynikające z katastrof naturalnych w jakimś kraju. I tutaj ten kraj, tutaj cały czas mi się zaznacza, to jest wschód. Nie mylmy z sytuacji obecnej, mamy rok 2022. W roku 2029 już nie będzie żadnej wojny na Ukrainie, ale może to dotyczyć Ukrainy na przykład, że to zajmie lata, ta odbudowa, tak, tych zniszczeń. Co dalej? Po suszy nadejdą deszcze, dużo deszczy, gwałtowne powodzie i coś z morza. Bardzo silnie tu było zaznaczone, nasze polskie morze, coś z morzem. Końcówka, jaka mi się ukazała, to już na sam koniec Wam mówię, ukazała grudzień 2029 roku, to bardzo mocno, bardzo silnie, że będzie jednym z najzimniejszych, co mnie zdziwiło, w skali roku, to będzie prawdziwa zima, krótko mówiąc. Spadnie tyle śniegu, ile nie padało od roku 2023. To jest ciekawe, bo mamy rok dopiero 2022, a według wyliczeń wskazanie jest takie, że no jeśli patrzymy na rok 2023, tutaj chciałbym zaznaczyć to przejście, to jest okres końcówki tego roku, tak, i wejście już w rok następny, czyli mamy styczeń, luty, tak, to też rok 2023 to tak jakby oscyluje w granicach roku, końcówki roku 2022, no i ten 2029 to nikt się nie będzie spodziewał. To naprawdę zima tak mocno uderzy w grudniu, będzie tyle śniegu, bo od niepamiętnych czasów tyle nie było. To też jest o tyle ciekawe, bo pamiętam wcześniejsze wizje i zupełnie inny obraz, jeśli chodzi mi o naturę, o to, jaka będzie pogoda, tak, był przedstawiany, a tu już też idzie dopiero w zupełnie innym kierunku, w inną stronę. No i też ta woda może, te podtopienia, gwałtowne powodzie, od początku maja już te powodzie, susze, będzie się dużo działo tutaj w związku z tą naturą rzeczy.
Ostatnie, co mogę tutaj ująć, to są ostatnie już dwie takie wizje. Zmiany w prawie socjalnym. Zagraniczni inwestorzy przenosić będą firmy do Polski mimo wielu zmiennych dziejących się w świecie. A gospodarczo i ekonomicznie w roku 2029 dokonamy dużego skoku postępu, rozwoju i to będzie zaledwie zalążek, początek, a już będziemy bardzo silni ekonomicznie i gospodarczo w roku 2029. Wejdziemy w tak zwany czas złotej ery. Inne kraje europejskie szybko zaczną obstawać w tyle za Polską. 2029 też na sam koniec, taka bardzo duża niespodzianka, w co sam do końca nie wierzę, to co Wam teraz tu przekażę, bo ujrzałem zawarcie umowy z kim? Z Rosją. I zajdą wielkie zmiany. Zajdą wielkie zmiany na linii Polska-Rosja. To już nie będzie to, co mamy teraz. Te stosunki dyplomatyczne, to wszystko ulegnie zmianie, definitywnej zmianie. Wizja wykonana. Wizja wykonana 2 maj 2022 roku. Dziękuję.